Watch out! You see eight friends on stage. Hey guys, let's start with the drummer. Listen to that funky beat. Feel the rhythm, lose your mind. Forget yourself and move to the music. Here, cool bass lines. Look at this funky
Powiedz, jak się jechało na wielbłądzie?
Jak się jechało? Powiem, że było cieplej i wygodniej niż na koniu.
A nie śmierdział?
Nie, nie śmierdział, ale był wygodny, naprawdę. Tak.
Myślisz sobie takiego sprawić na co dzień?
Yy, wiesz co, zależy, czy miałbym gdzie go trzymać, ale czemu nie?
There's a new generation of funk music. So people break ears up, and you are about to witness that new sound. You are about to witness.
Niechaj Bóg będzie z wami. Proszę, usiądźcie. Pewnie jesteście bardzo zmęczeni.
Nie godzi się. Pozwól, że uklękniemy.
Bracia, złóżmy hołd małemu Jezusowi. Złóżmy złoto, ale przede wszystkim oddajmy Mu nasze serca, by nie ustawały w błogosławieniu Boga i by miłowa- miłowały Jego Syna, Jezusa.
Co byś zmienił w tym orszaku?
W orszaku chciałbym, żeby w przyszłości było więcej wielbłądów, więcej królów, no i w ogóle, żeby było fajniej.
Widzę, że to jesteście żołnierzami. Powiedzcie, jak przebiegły obchody, czy dopilnowaliście, żeby było bezpiecznie?
Tak, było w miarę bezpiecznie, wszystko przebiegło bardzo dobrze.
Wszystko było tak, jak było zaplanowane, może poza tym, że zwierzęta nie chciały za bardzo iść momentami.
No nie, chcielibyście na przykład, żeby taki orszak był częściej, raz w miesiącu taki orszak Trzech Króli?
Nie, nie, bo by było za często i by było nudne.
Chciałbyś, żeby takie orszaki częściej się odbywały?
Tak, dobrze było, jakby taki orszak odbywał się raz w miesiącu w naszym mieście, ponieważ jest to bardzo ważne i bezpieczne wydarzenie, które łączy naszych mieszkańców i oczywiście, żeby było więcej zwierząt. Trzeba się łączyć z naturą.
Dla J E S T V Kacper Celuch.